Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien zawiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest, a gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty stąpił nad niego w postaci cielesnej niby gołębicy, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zasiądźcie bardzo proszę, w miarę wygodnie, nie za wygodnie, żeby nie zasnąć. Przypuszczam, że pytanie, od którego pozwolę sobie dzisiaj rozpocząć, okaże się pytaniem retorycznym. Pytania retoryczne mają sens, no bo w końcu istnieją. A zatem pytanie brzmi następująco. Czy wolisz przeżywać dzień w dobrym nastroju, czy w złym nastroju? I oczywiście wiem, że są takie osoby, które na przykład, znam je osobiście, one mówią, że no ja lubię takie przeżywać czasami taki pewien smutek, ale nie taki smutek, który prowadzi do rozpaczy, tylko taki smutek, gdzie jest trochę więcej nostalgii, sentymentu, czyli de facto coś takiego, co prowadzi do pokoju. No ale absolutna większość z nas, przypuszczam, że odpowie jednoznacznie, nawet nie odpowie, skoro jest to pytanie retoryczne, no bo przecież to jest oczywista oczywistość. Czy lepiej być w pozytywnym nastroju, czy w negatywnym? Zresztą, notabene, przecież po to oglądamy kabarety, jakieś stand-upy, po to oglądamy komedie, po to opowiadamy sobie te tak zwane dowcipy i jakieś humorystyczne historie i się śmiejemy. No chyba właśnie po to. No i wydawać by się mogło, że to jest takie wszystko bardzo powierzchowne, od czego tutaj zacząłem. No, że nastrój dobry jest ważniejszy od nastroju złego. No nic za bardzo odkrywczego i nic głębokiego się chyba w tym nie kryje. A może jednak. Kochani, dzisiejsze czytania mówią o chrzcie Pana Jezusa, o czymś mega ważnym. Za chwilę sobie o tym trochę spróbujemy powiedzieć więcej. Ale jak wiemy, jeżeli od czegoś zaczynamy, no to znaczy, że jak zaczynamy, to to jest ważne. To jest takie preludium, to jest rozpoczęcie. I pierwsze zdanie dzisiaj, w dzisiejszych czytaniach brzmi następująco.
I to jest zdanie, które mówi Bóg. Nie jakiś prorok, nie jakiś uczeń Pana Jezusa, tylko mówi Bóg. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg, kropka. Pocieszajcie, pocieszajcie wasz lud. Kochani, jak przeżywałem wielkie rekolekcje, to już było chyba 2 lata temu, czyli te miesięczne rekolekcje i odkrywałem Pana Jezusa zmartwychwstałego, to tam pierwszy raz w życiu przyjąłem Pana Jezusa z Jego misją do mnie, która okazała się rewolucyjna, a z drugiej strony absolutnie naturalna. Mianowicie On mi powiedział: Wojciechu, chcę, żebyś pocieszał mój lud. Bardzo mi na tym zależy. I oczywiście, żeby było jasne, moja rola jest taka, żeby teraz was tutaj pocieszyć, no bo Pismo mówi jasne. Mam was pocieszyć. Ale po co mam was pocieszyć? Mam was pocieszyć po to, żebyście dokładnie robili to samo, czego Bóg wymaga od każdego z nas. Abyśmy szli i pocieszali. No i teraz oczywiście możemy sobie mówić, okej, no ale o co chodzi z tym pocieszeniem, jak je rozumieć? No właśnie, jakaś powierzchowność, jakaś głębia, to co, mam iść i oglądać kabarety? Nie wiem, jakie jest wasze zdanie co do kabaretów, ale ja tak nie za bardzo, tak jakościowo jakoś to mi nie podchodzi. Natomiast dzisiejsze czytania mówią, w jaki sposób możemy pocieszać i sami czym możemy zostać pocieszeni. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. Łaska, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. Spróbujmy sobie stworzyć do tego pewien obraz. Myślę, że takim dobrym, dobrym obrazem będzie to, co jakiś czas temu się wydarzało, czyli święta Bożego Narodzenia, choinka i to, co mogliśmy pod choinką odnaleźć, czyli prezenty. Rodziny było dużo, były różne osoby i było różnych prezentów. Wyobraźcie sobie sytuację, że jest tam ktoś, kto, no nie wiem, robił złe rzeczy, albo no faktycznie naraził się rodzinie, albo temu, który wcielił się w rolę świętego Mikołaja, albo skomunikował się ze świętym Mikołajem i powiedział świętemu Mikołajowi: święty Mikołaju, dla tej osoby nie, bo ona nie zasłużyła sobie w tym roku, więc tą osobę pominiemy, dla tej osoby nie będzie prezentu. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Myślę, że nie potraficie sobie wyobrazić takiej sytuacji. Mam taką nadzieję, ponieważ Bóg również nie potrafi sobie wyobrazić takiej sytuacji, a my jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. To jest oczywiste, że nawet jeżeli coś tam się wydarzyło, to ten prezent będzie dla każdego. Nawet jeżeli ktoś tam nam podpadł jakoś mniej lub bardziej, to będzie prezent dla każdego. I niekoniecznie mówię tutaj, że w jednym z tych prezentów będzie rózga. O nie, bynajmniej. Będzie prezent dla każdego. O tym jest to czytanie. Mało tego, w tym czytaniu również jest powiedziane, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas. Okej, no to już w ogóle, czyli prezent jest faktycznie dla każdego z nas z miłosierdzia, z miłości. I teraz oczywiście jest kwestia tego, jak my na to odpowiemy, no bo możemy zrobić komuś na złość. Na przykład, nie wiem, ktoś ma właśnie ten gorszy dzień, albo doszło do jakiejś sprzeczki, naturalna rzecz, sprzeczka w rodzinie, wśród przyjaciół, wśród znajomych. No i powie sobie, ja zrobię na złość i ja nie przyjmę tego prezentu.
Tylko wiemy o tym doskonale. Nie wiem, czy wy macie takie doświadczenia w swoim życiu. Ja mam z różnego rodzaju przestrzeni, że sobie zrobię na złość i czegoś dobrego nie przyjmę. No to przecież doskonale wiemy o tym, że ja sobie robię na złość. Sobie, samemu robię na złość. I tak to działa. Prezent jest dla każdego z nas. Absolutnie dla każdego. Zbawienie jest dla każdego z nas. Tylko mam to przyjąć. Po co mam przyjąć? No, żebym został pocieszony. No mam nadzieję, że mieliście takie sytuacje, kiedy faktycznie emanowała z was radość, pojawił się banan na twarzy, kiedy widzieliście prezenty od takich maleńkich drobnostek, po jakieś, nie wiem, większe, droższe, ale to przecież nieważne co, ważny jest ten sam gest. No i rozjaśniało się to nasze oblicze i chyba trochę łatwiej jest wtedy być miłym, sympatycznym, uśmiechniętym dla drugiego, skoro sam przyjąłem pocieszenie. Prezent dla każdego z nas, niezależnie od tego, co zrobiłeś. My cały czas mamy to myślenie, ja tak sobie przynajmniej myślę o tym myśleniu, że cały czas mamy to myślenie w Kościele, że jednak, no nie, no trzeba być grzecznym. Zresztą tak jesteśmy uczeni, prawda? Przychodzi ksiądz na kolędzie, pokaż zeszyt. Okej, bardzo ładnie. Nieładnie, niedobrze. No i oczywiście z tym świętym Mikołajem też, że jakieś tam rózgi. No nie. No Pan Bóg nie ma rózgi, Pan Bóg nie wie w ogóle, co to jest rózga. Dla każdego z nas zbawienie i pocieszenie. I to jeszcze z czegoś, co jest faktyczne i dobre, a nie powierzchowne. Zbawienie dla każdego z nas i życie tym, co możemy dawać. No to co robi w takim razie dzisiaj Pan Jezus? Kochani, bo jakby działanie Pana Jezusa w Ewangelii jest absolutnie irracjonalne i niedorzeczne. No bo po co jest chrzest? No chrzest, jak wszyscy wiemy, zmazuje grzech pierworodny. Jezus Chrystus przyjmuje chrzest. Bóg, człowiek przyjmuje chrzest. No przecież to jest absolutnie bez sensu. I wtedy faktycznie Trójca się powinna ukazać, czyli Ojciec i ten Duch Święty, który się ucieleśnił jakby w gołębicy, no i powinni Panu Jezusowi powiedzieć, co na ten temat myślą. I ten Ojciec powinien powiedzieć: synek, czy ty jesteś świadomy tego, kim ty jesteś? Ty jesteś Bogiem, jaki chrzest ty przyjąłeś teraz? Ty masz chrzcić innych, a nie chrzest będziesz przyjmował. W ogóle to jest, słuchajcie, niesamowite, bo tu jest powiedziane, ja to sobie zawsze w medytacji tak wyobrażam, że Pan Jezus, gdy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest, czyli ten tekst wskazuje na to, że Jezus czekał w kolejce. Rozumiecie? Czyli jest tak tłum ludzi, Jezus się ustawia i czeka, kiedy On przyjmie chrzest. To jest zupełnie bez sensu. No jaki grzech pierworodny u Boga człowieka. No ale On grzecznie czeka, żeby przyjął. Kochani, nie wiem, jak to na ciebie działa, ale mnie to bardzo pociesza. Dosłownie. Znaczy pamiętam, kiedy robiłem tą kontemplację. Wiecie, że my jezuici, jak kontemplujemy, to tak staramy sobie się to sobie wyobrazić, tak jak najdokładniej, jak to mogło wyglądać. No i w czasie tych 30-dniowej rekolekcji widziałem tam Pana Jezusa, który tak z nogi na nogę przystępuje i czeka na ten chrzest swój. No ekstra.
Nie wiem, jak działa na ciebie taki obraz, ale na mnie działa i to bardzo. Znaczy jest mega pocieszający. Pan Jezus, który jest tak nieprawdopodobnie ludzki i taki zwyczajny, a przez to taki niezwykły, niezwykły, będąc zwyczajnym. No to co robi ten Pan Jezus? No nas pociesza. I co jeszcze robi? No wskazuje nam w takim razie, co my mamy robić. To jest dokładnie początek Jego działania. Sam początek. Inicjacja Pana Jezusa. I co On za chwilę będzie robił? Będzie pocieszał. No pierwszy cud, który zrobi, to będzie pocieszał na weselu, bo wino się skończyło. No to będzie pocieszał. Z wody zrobi wino, przemieni wodę w wino. No i później oczywiście choroby, będzie uzdrawiał, będzie mówił o miłości Ojca. Cały czas, cała misja Jezusa to jest pocieszanie. Cała misja Jezusa. Kochani, pamiętam kiedyś, właśnie jeszcze w czasie tej mojej probacji, kiedy jeździłem razem z Mocnymi w Duchu, taka to jest cudowna, wspaniała grupa z Łodzi, razem też z moim współbratem Pawłem, to pamiętam, jak Paweł prowadził rekolekcję, ja mu pomagałem, byłem odpowiedzialny za młodzież, on za dorosłych i on mówił niesamowitą rzecz, cudowną, absolutnie, ona mnie bardzo mocno poruszyła i mówił bardzo często, kiedy wychodzę na mszę świętą, nawet w jakieś święto czy uroczystość, to mam takie poczucie, że przyszedłem odprawić pogrzeb, bo widzę po prostu smutnych ludzi, którzy przychodzą. Bardzo często jest tak, że kiedy ludzie przychodzą do mnie do Komunii Świętej, to widzę tak, jakby ludzie nie przyszli po to, co jest najcudowniejsze, najpiękniejsze, największe, jest najcudowniejszym darem, jaki możemy otrzymać, ale ten wyraz ich twarzy wskazuje na coś innego. W jaki sposób my mamy pocieszać innych, skoro sami nie możemy tak naprawdę uchwycić tego, co jest sensem istnienia naszego życia? Papa Francesco. Nie wiem, jak wam się kojarzy Papa Francesco. Mnie się kojarzy Papa Francesco generalnie ze swojego uśmiechu i ze swojego sposobu życia. W ogóle osobiście uważam, że to jest fantastyczne, jak rozmawiam z młodymi. Oni o Kościele raczej nie mają zbyt przychylnej opinii i w dużej mierze bardzo słusznie. Natomiast o Papa Francesco zawsze wypowiadają się bardzo pozytywnie, no bo widzą ten jego uśmiech, ten jego blask, tą jego radość. I oni mówią, Papa Francesco jest super. I tak, mało tego, że on się uśmiecha i tak żyje, to on jeszcze mówi, bardzo bym chciał, udzielił to ostatnio w wywiadzie takiego stwierdzenia, bardzo bym chciał, żeby chrześcijanina rozpoznawano po sposobie jego życia i po radości jego życia, po tym, że emanuje radością. Że jak mówi, ktoś powie, hej, to jest chyba chrześcijanin. Bo on nie narzeka, nie krytykuje cały czas, ale próbuje wyłuskać coś dobrego, coś pozytywnego. Hej, to jest chrześcijanin, bo na przykład, nie wiem, robi coś dobrego, jest wolontariuszem, albo po prostu pomaga. Od siebie zgłosił się i chce to zrobić. Jakie to byłoby cudowne i fantastyczne, no bo jak można lepiej pocieszać, jak nie właśnie w taki sposób. Kochani, jeszcze ten Jan dzisiaj.
Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem. Czy my nie powinniśmy z tego Jana też trochę brać przykład? Może niekoniecznie z tego powodu, że będą patrzeć na nas, będą mówić może Mesjasz, no bo Mesjasz już jest jeden i jego przyjmujemy. Ale właśnie w takim względzie, że patrzą na nas i mówią, o, chrześcijanin. Co jest takiego w tym jego sercu, w tym jego sposobie działania, w tym jego mówieniu? Patrzę na niego, mówię, to chyba musi być chrześcijanin. Często mam tak, że no właśnie, rozmawiam sobie z różnymi osobami i widzę, mówię, o, chrześcijanin. Mówię, cześć. A on mówi, no i rozmawiamy sobie. On mówi, nie, ale ja wiesz, ja nie wierzę w Boga. Jakoś odszedłem od kościoła albo odeszłam, ale żyję tą radością. Wtedy myślę sobie, chrześcijanin. Absolutnie. Chrześcijanin. Karl Rahner o nich mówił. Chrześcijanie incognito, nawet nie wiedzą o tym, że są chrześcijanami. I czasami sobie zadaję pytanie, czy może nawet to nie jest bardziej właściwa droga, być takim chrześcijaninem, niż takim, który na przykład przychodzi do kościoła i jest takim smutasem. Nie no, o was nie mówię, bo nawet nie widzę, bo macie maseczki, więc mam nadzieję, że tam jednak w środku pląsacie. Kochani, ja próbuję dzisiaj tak trochę na luza, bo tak mi się wydaje, że chyba Pan Bóg też nam chce to bardzo powiedzieć, żeby tak trochę na luza. Bo my naprawdę nie wiemy, co się wydarzy, co będzie w tym roku. Jeżeli sami nie przyjmiemy tego pocieszenia od Niego, to my nie możemy pocieszać, naprawdę. Zobaczcie, ilu nas jest. Jest nas naprawdę całkiem spora grupa osób. Jeżeli my w tym tygodniu pójdziemy do tych wszystkich miejsc, do których pójdziemy, do szkoły, na uczelnię, do lekcji zdalnej, bo studenci, my już wracamy na przykład do szkoły, do pracy, do swoich rodzin. I jeżeli choć trochę pocieszymy tą drugą osobę, to dokładnie spełniamy nasze powołanie. Dokładnie robimy to, co dzisiaj Jezus w Ewangelii. Ustawia się w kolejce z nogi na nogę i będzie przyjmował chrzest. I uwaga, ten Ojciec i ten Duch Święty chwalą Go i mówią, dobrze synek, bardzo dobrze, pocieszasz ich i pokazujesz jak żyć. Kochani, każdy z nas, myślę, musi sobie znaleźć takie sposoby i drogi na to, żeby odnajdywać tego Pana Boga, ale tego Pana Boga, użyję tego sformułowania, pociesznego. Bo Pan Bóg naprawdę jest pocieszny. Naprawdę najbardziej niezwykłe w nim jest to, że on jest tak niesamowicie zwykły i tak niesamowicie radosny. Mnie to absolutnie rozwala. Absolutnie, totalnie. I to jest trudne do przyjęcia dla nas, ale on chyba tak jest. No bo inaczej tak by się nie zachowywał. Nie wiem, na ile to było poukładane. Mam wrażenie, że zupełnie nie. Ale mam też taką nadzieję, że jakoś w każdym z nas jakoś tak bardziej zabiło serce z chęcią przyjęcia tego pocieszenia, takiego zwyczajnego, a z drugiej strony takiego cudownego, może nie koniecznie z kabaretu czy z komedii, chociaż jak najbardziej też można, ale po prostu od Niego, który jest życiem. Amen.